Serwis informacyjny Telewizji Pomerania. Agnieszka Stańczak, witam i zapraszam. Oto najważniejsze informacje dnia. Nowy skarbnik województwa na sesji sejmiku. Zaczyna się remont ulicy Potulickiej. Szkolenie pilotów morskich w Akademii Morskiej w Szczecinie. Dr Marek Dylewski jest nowym skarbnikiem województwa zachodniopomorskiego. Jego kandydaturę radnym sejmiku rekomendował marszałek Olgierd Geblewicz. Jak nie trudno się jednak domyślić, opozycja była wobec nowego skarbnika bardzo nieufna. Wybrano nowego skarbnika województwa. Został nim doktor habilitowany Marek Dylewski. Sejmik województwa zaakceptował jednomyślnie jego kandydaturę. 18 marca dotychczasowy skarbnik województwa zachodniopomorskiego Zbigniew Miklewicz złożył rezygnację. W tym samym dniu piecza nad finansami powierzona została Małgorzacie Gorzałczyńskiej-Koczkodaj, która odmówiła jednak przyjęcia funkcji skarbnika. Zarząd województwa nakłonił więc do współpracy pana Marka Dylewskiego.
W dniu dzisiejszym zostanie zaprezentowany przez pana marszałka nowy skarbnik. Widziałem jego CV, miałem okazję zapoznać się. Jest imponujące, jeśli chodzi o doświadczenie w branży takiej stricte ekonomicznej, blisko 20 lat. Tak więc, no cóż mogę powiedzieć, no, jeśli chodzi o doświadczenie, w mojej ocenie jest naprawdę bardzo dobre.
Radni są ostrożni w ocenach nowego skarbnika. Podczas głosowania na sesji Prawo i Sprawiedliwość wstrzymało się od głosu, ale nie głosowało przeciw tej kandydaturze.
Kandydat będzie musiał się na sesji sejmiku też zaprezentować, bo nie prezentował się jeszcze wszystkim radnym. Jeżeli chodzi o kompetencje zawodowe, jeżeli chodzi o kwestie aktywności dotychczasowej zawodowej, na pewno jest to osoba, która jest zaznajomiona z problematyką finansów samorządowych. Jest to człowiek, który pracował naukowo w tej dziedzinie, ze stopniem naukowym także doktora habilitowanego, z doświadczeniem praktycznym. Oczywiście jest tak, że dzisiaj ta kandydatura jest zgłaszana przez zarząd województwa, więc to nie są kandydatury rekomendowane przez PiS, natomiast PiS też nie ma takiej zasady, żeby głosować przeciw dla samego głosowania przeciw.
Doktor habilitowany Marek Dylewski od początku lat 90. pracował w bankowości, pełniąc głównie funkcje kierownicze. W latach 96-99 kierował szczecińskim oddziałem Powszechnego Banku Kredytowego, a następnie przeszedł do praktyki samorządowej, obejmując w styczniu 99 roku stanowisko skarbnika powiatu polickiego.
Nie jest to osoba powszechnie znana. Tym bardziej, że w ostatnich latach, z tego co mieliśmy okazję porozmawiać na Komisji Budżetu, nowy pan skarbnik czy kandydat na pana skarbnika w ostatnim czasie pracował w Poznaniu. Natomiast rzeczywiście Miał związek z powiatem polickim, z samorządem, jest niewątpliwie osobą wykształconą, jeżeli chodzi o kwestie związane z finansami. Natomiast jak będzie rzeczywiście, no to zobaczymy, czas pokaże. My będziemy trzymali kciuki, no bo skarbnik województwa jest jednak bardzo istotną osobą.
Finanse publiczne były główną domeną Dylewskiego także w czasie jego pracy dydaktycznej i naukowej na uczelniach wyższych. W ramach swoich obowiązków nadzorował jednostki samorządu terytorialnego w zakresie poprawności prowadzonej gospodarki finansowej. Ulica Potulicka idzie do remontu. Jedna z najbardziej zaniedbanych ulic w Szczecinie w ciągu nieco ponad roku ma zamienić się w nowoczesną arterię z nowym torowiskiem, przystankami i kanalizacją. Zmiany to dobra wiadomość, ale problemem niewątpliwie będą komplikacje w ruchu, które mogą potrwać nawet rok. We wtorek ulica Potulicka została zamknięta dla samochodów. Wstrzymano także komunikację miejską. Zgodnie z zapowiedziami 15 kwietnia rozpoczął się wyczekiwany przez wiele lat remont. Generalny wykonawca modernizacji rozpoczął demontaż trakcji, rozbiórkę nawierzchni oraz głębokie wykopy.
Duże wyzwanie przed firmą wykonawczą. Mamy nadzieję, że sobie poradzi z realizacją tego zadania w terminie. Mamy też komunikację zastępczą od dzisiaj, która funkcjonuje i będzie obsługiwała tutaj okolicznych mieszkańców i dojazd do posesji i nieruchomości, a my będziemy po prostu przyglądali się temu procesowi modernizacji ulicy Potulickiej, która zmieni się nie do poznania. Mamy taką nadzieję. Będzie to nowoczesna arteria komunikacyjna z nowoczesnym torowiskiem, z nową pętlą tramwajową, ze wszystkimi rozwiązaniami technicznymi dotyczącymi tramwajów, które w tej chwili stosuje się w najnowocześniejszych aglomeracjach europejskich.
Do końca nie wiadomo jednak, jakie niespodzianki mogą czekać na ekipy remontowe pod ziemią. Istnieją obawy, że może to wydłużyć czas prowadzonych robót. Po zakończeniu prac nie będzie już huku tramwajów ani drgań, które utrudniały życie okolicznym mieszkańcom. Ulica ma stać się również bardziej przyjazna dla kierowców.
Z dużą satysfakcją uczestniczę w dzisiejszej symbolicznej uroczystości uruchomienia tej inwestycji. Symbolicznej dlatego, że od kilku już miesięcy trwają prace przygotowawcze, prace planistyczne, aby do minimum skrócić okres uciążliwości związanych z zamknięciem tej arterii.
Modernizacja ulicy Potulickiej od skrzyżowania z ulicą Narutowicza do końca, za ulicą Piekary oraz fragmentu ulicy Narutowicza między krzyżówką z ulicą Potulicką a ulicą 3 Maja polegać będzie głównie na wymianie nawierzchni. Po przebudowie zmieni się również organizacja ruchu.
Wartość tej inwestycji, przypomnę, to jest około 35 milionów złotych, z czego 18 milionów to jest dofinansowanie samorządu województwa z regionalnego programu operacyjnego, a więc jest to jedna z najważniejszych inwestycji drogowych rozpoczynanych w tym roku przez miasto Szczecin.
Ulica Narutowicza będzie przejezdna pod koniec września. Tramwaje wrócą na tory w tamtym rejonie dopiero w grudniu. Na wykonanie zadania firma Energopol ma czas do 26 września 2015 roku.
Narzucenie dyskursu w kampanii wyborczej nie jest łatwe, tym bardziej, gdy nie jest się mieszkańcem Szczecina, a spadochroniarzem z Warszawy. Paweł Piskorski stara się jednak przekonać do siebie mieszkańców Pomorza Zachodniego. Paweł Piskorski, na co dzień związany ze Stronnictwem Demokratycznym, jest jedynką na liście wyborczej Europa Plus Twój Ruch do Parlamentu Europejskiego. Przez wielu nazywany spadochroniarzem z Warszawy, sam czuje się coraz bardziej związany z okręgiem wyborczym numer 13.
To jest region, z którym jestem związany też z punktu widzenia biznesowego od lat, ale dla mnie to nie jest najistotniejsze. Dla mnie jest najistotniejsze to, czy jesteśmy w stanie reprezentować dobrze Polskę w Parlamencie Europejskim i wszystkie sprawy, które dotyczą naszego kraju. Ja się czuję kompetentnym parlamentarzystą. Przez 5 lat pracowałem już w Parlamencie Europejskim i znam go bardzo dobrze i mam nadzieję, że niezależnie od tego, że ten region nasz, ten okręg wyborczy jest bardzo zróżnicowany, bo oprócz Szczecina mamy tutaj przecież i Koszalin, i Zieloną Górę, i Gorzów, i miasta o bardzo różnej specyfice lokalnej. W związku z czym niezależnie od tego, że trudno być reprezentantem wszystkich lokalnych społeczności, to że uda mi się być dobrym parlamentarzystą.
Piskorski funkcję europosła już raz sprawował. Zajmował się wtedy tematyką bezpieczeństwa Unii Europejskiej. Na tej kwestii skupia się również podczas trwającej obecnie kampanii wyborczej.
Dzisiaj cały czas jeszcze przede wszystkim bezpieczeństwem naszym zajmuje się NATO i uważam, że to jest poważny deficyt. Ja w Parlamencie Europejskim zajmowałem się sprawami obrony narodowej, byłem wiceszefem Komisji do Spraw Relacji z NATO i wiem doskonale, że ta europejska tożsamość obronna powinna być w najbliższych latach wybudowana. Mówimy bardzo jasno, Unia Europejska ma 1 800 000 żołnierzy, to jest największa armia na świecie, a nasze zdolności do przeprowadzania akcji poza granicami są nieporównanie słabsze niż Amerykanów. Unia Europejska, jeśli zebrać wszystkie budżety obronne, wydaje ponad 200 miliardów euro na to. To jest gigant, to są gigantyczne pieniądze, to jest drugi budżet po Amerykanach.
Kandydat uważa również, że dla europarlamentarzysty ważniejsze powinno być reprezentowanie Polski niż poszczególnych regionów. Polska w Unii Europejskiej ma dużo większe możliwości obronne niż samodzielnie.
Oprócz budowania pojedynczych jednostek, które porozumiewają się i tworzą wspólnotę obronną, teraz trzeba woli politycznej i woli tego, że nie ma powodu, żeby kraje narodowe wydawały gigantyczne budżety, powielając tak naprawdę rzeczy, które kupują. Po co Polska ma kupować kolejną partię czołgów czy samolotów, jeśli jesteśmy w stanie w tym europejskim domu tak się porozumieć, że jedni mają tego rodzaju sprzęt, drudzy mają tego rodzaju sprzęt, nawzajem się uzupełniamy. Przecież nikt nie może żyć w złudzeniu, że Polska nawet jak teraz wyda 60 miliardów złotych na sprzęt i obronę, to i tak będzie równa potencjałowi Rosji.
Wybory do Parlamentu Europejskiego odbędą się już pod koniec maja. 400 milionów ludzi będzie mogło wybrać 751 posłów i posłanek, którzy rozpoczną swoją pracę już w lipcu. Polacy wybiorą 51 europosłów w 13 okręgach wyborczych.
Za nami kolejna sesja Sejmiku Województwa Zachodniopomorskiego, na której radni poza tematem Stoczni Szczecińskiej i wyborem nowego skarbnika zajmowali się szeregiem istotnych dla mieszkańców spraw. Marszałek Olgierd Geblewicz wspólnie z przedstawicielem firmy Volkswagen wytłumaczył radnym, jakie czynniki zadecydowały o tym, że warta kilkaset milionów złotych inwestycja powstanie w Wielkopolsce, a nie na Pomorzu Zachodnim. Zdecydowała infrastruktura, ale działania zarządu województwa są godne podziwu, mówił przedstawiciel Volkswagena. Poza tym nowym radnym Sejmiku został Andrzej Niedzielski, który zastąpi w ławach Sejmiku Marka Tałasiewicza, który został wojewodą zachodniopomorskim. Pierwsze godziny po zmianie organizacji ruchu na ulicy Potulickiej nie przyniosły znaczących komplikacji w ruchu. Małe korki tworzyły się jedynie w okolicach skrzyżowania ulicy Kopernika z Narutowicza, jednak trudno nie odnieść wrażenia, że przy zamknięciu dwóch sąsiednich ulic o dużym znaczeniu komunikacyjnym, Piastów i Potulickiej, można by spodziewać się większych utrudnień. Prace na Piastów trwają jednak według przewidywań. Ulica będzie całkowicie przejezdna dla kierowców najpóźniej w połowie maja. Utrudnienia na Potulickiej mogą potrwać nawet rok. W ponad 100 polskich kościołach w nocy z Wielkiego Czwartku na Wielki Piątek odbędzie się Noc Konfesjonałów. Księża będą spowiadać chętnych co najmniej do północy, a często do 6 rano. W poprzednich latach tylko w samych szczecińskich kościołach w Noc Konfesjonałów spowiadało się kilka tysięcy osób. Podobnie jak w poprzednich latach w jednym ze szczecińskich kościołów podczas trwania Nocy Konfesjonałów będzie spowiadać metropolita szczecińsko-kamieński arcybiskup Andrzej Dzięga. Centrum Nocy Konfesjonałów będzie katedra pod wezwaniem świętego Jakuba w Szczecinie, jednak możemy spodziewać się, że w większości kościołów duchowni będą spowiadać chętnych do późnych godzin. Akcja zaskakuje nowoczesnością. Informacje o nocy można pobrać na przykład za pośrednictwem smartfonów. W Akademii Morskiej w Szczecinie powstanie Centrum Symulatorowe Szkolenia Pilotów Morskich. We wtorek list intencyjny w tej sprawie uczelnia podpisała ze Szczecin Pilot. Centrum będzie certyfikowanym ośrodkiem szkoleniowym dla kształcenia pilotów morskich i zapewnienia bezpieczeństwa w portach. Nowe Centrum Symulatorowe to pierwsza taka jednostka w Polsce. Jej utworzenie wynika z rozporządzenia ministra transportu, budownictwa i gospodarki morskiej z 16 grudnia 2013 roku w sprawie wymagań kwalifikacyjnych pilotów morskich. Dokument określa zakres i sposób, w jaki mają być prowadzone szkolenia oraz nakłada na tę grupę zawodową restrykcyjne wymogi dotyczące ich umiejętności i zapewnienia bezpieczeństwa statkom wprowadzanym do portów.
Stwarzamy centrum symulatorowe dla pilotów, którzy wykonują aktualnie zadania w służbie tutaj pilotowej, jak i również dla nowych pilotów, którzy przyjdą w przyszłości do pracy. Jest to początek po prostu zacieśnienia pełnej współpracy z Akademią Morską w Szczecinie.
Piloci jako eksperci brali udział w wielu badaniach naukowych oraz uczestniczyli w kursach. Teraz uczelnia i spółka wchodzą w nowy etap współpracy. Podczas szkoleń na symulatorach można będzie przećwiczyć działania m.in. w sytuacjach awaryjnych.
Bardzo cieszę już z takiej następnego etapu współpracy, bo my współpracujemy już od, to jak ja pamiętam, już co najmniej od 30 lat, przepraszam. <laughs> I ta współpraca jest między nami tego typu, że pracowaliśmy zawsze w badaniach naukowych.
Piloci biorą udział jako eksperci, prawda, no bo ktoś inny by miał być ekspertem, to jest z jednej strony. No myśmy już mieli takie kursy, to tam troszeczkę się czasy, znaczy się przepisy zmieniały, takie kursy już były dla pilotów.
Szkolenia mają służyć m.in. zwiększeniu bezpieczeństwa na torze wodnym Świnoujście-Szczecin. Współdziałanie kapitana statku z pilotem musi zapobiegać wypadkom i zminimalizować ryzyko kolizji. Przyszli piloci morscy będą głównie korzystać z symulatora manewrowego mostka nawigacyjnego znajdującego się w Centrum Inżynierii Ruchu Morskiego Akademii Morskiej.
To są specjalne kursy symulatorowe sytuacji awaryjnych. Awaryjnych to znaczy, że robimy, specjalnie robimy, że załóżmy zacięcie steru lub maszyny wysiadły, hol się urwał i tak dalej, i tak dalej. Tego typu sytuacje, bo to nie chodzi o normalne sytuacje żeglugowe, takie sytuacje to i są, uczymy de facto tych podstawowych nawigatorów, no, znaczy nawigatorów, tylko tych klasycznych powiedzmy, a dla pilotów to już jest wyższa szkoła jazdy, to
Centrum, korzystając z doświadczonej kadry i profesjonalnych symulatorów Szczecińskiej Akademii Morskiej, zapewni szkolenia nowych pilotów morskich oraz umożliwi im odbywanie obowiązkowych kursów odnowieniowych. Partia Zielonych wystartuje do Parlamentu Europejskiego z naszego okręgu. Jednemu z mniejszych ugrupowań w regionie udało się zebrać ponad 10 tysięcy podpisów. Szczegóły w materiale filmowym. Partia Zielonych idzie samodzielnie do Parlamentu Europejskiego i choć sondaże dają jej mniej niż procent poparcia, działacze są zdeterminowani i zapowiadają walkę o mandaty. Udało im się już przekroczyć próg wymaganej ilości podpisów pod listami poparcia.
Mam nadzieję, że się uda. Dzisiaj ekipa jedzie do Gorzowa, do Okręgowej Komisji Wyborczej z naszymi podpisami i z dokumentami. Udało nam się zebrać ponad 11 tysięcy podpisów. I w zasadzie kampania teraz do tej pory polega głównie na tym, że spotykaliśmy się z wyborcami, bądź też z potencjalnymi wyborcami oczywiście, ale głównie przy zbiórce podpisów, dlatego że była to mocno wyczerpująca akcja. Mam nadzieję właśnie, tak jak powiedziałam, że zakończy się zarejestrowaniem naszej listy do Europarlamentu.
Komitet Wyborczy liczy na zdobycie co najmniej 3 mandatów. Zieloni nie idą do wyborów z wielkimi partiami mainstreamowymi. Te partie według nich zawiodły nadzieje wielu Polaków.
Mam cały szereg przemyśleń na temat zarówno zbiórki podpisów, jak i też prowadzenia kampanii wyborczej po zarejestrowaniu naszych list. Głównie z tego względu, że widać wyraźnie rozczarowanie wyborczyń i wyborców polityką, sytuacją polityczną w kraju oraz wielką troskę o to, co się będzie działo w naszym kraju i w naszej Europie. Myślę, że to wszystko wykorzystamy w naszych działaniach i w naszej akcji informacyjnej.
W skład Komitetu Wyborczego Partia Zieloni wchodzi m.in. Partia Kobiet, Ruch Sprawiedliwości Społecznej i Polska Partia Pracy. Jedynką na liście jest radna Sejmiku Wojewódzkiego Ewa Koś.
Jeszcze przez 2 tygodnie mamy czas na rozliczenie się z fiskusem, a tym samym przekazanie 1% podatku. Dzięki temu możemy na przykład wesprzeć zwierzęta, o co apeluje Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami w Szczecinie. Rozpoczyna się druga połowa kwietnia, czyli na złożenie rozliczenia podatkowego zostały nam jedynie 2 tygodnie. Coraz więcej osób przekazuje swój 1% podatku na organizację pożytku publicznego. Warto więc zastanowić się, czy tego procenta nie przeznaczyć na przykład dla Szczecińskiego Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami.
Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami jest organizacją pozarządową, czyli naszym podstawowym źródłem, z którego się utrzymujemy, są właśnie darowizny od ludzi, którzy kochają zwierzęta oraz przekazywany co roku 1% podatku. I tak naprawdę jest to zasadnicza forma, która pozwala nam na codzienne funkcjonowanie. Dlatego tak bardzo prosimy o wsparcie w ten sposób, abyśmy, tak jak teraz cały czas, mogli codziennie pomagać potrzebującym zwierzętom, które do nas trafiają, a takie zwierzęta trafiają dosłownie każdego dnia.
TOS prowadzi działalność gospodarczą, świadcząc usługi lekarsko-weterynaryjne w przychodni dla zwierząt. 1% podatku to główne źródło utrzymania placówki.
Dzięki 1% podatku, który otrzymujemy od darczyńców, jesteśmy w stanie wyposażyć naszą lecznicę, w której są przyjmowane wolnożyjące koty, psy interwencyjne oraz inne zwierzęta, które potrzebują pomocy, a tej pomocy nie są w stanie uzyskać nigdzie indziej. Także z 1% kupujemy lekarstwa, kupujemy środki higieniczne, wyposażenie lecznicy. Z 1% podatku również pokrywamy zabiegi, które nie mogą być wykonane w naszej lecznicy. Są to na przykład specjalistyczne konsultacje okulistyczne czy zabiegi chirurgiczne, których nie jesteśmy w stanie przeprowadzić we własnym zakresie, ponieważ potrzebna jest naprawdę droga, kosztowna pomoc specjalistów.
Aby podarować swój 1% potrzebującym zwierzętom, musimy wypełnić odpowiednią rubrykę w swoim corocznym zeznaniu podatkowym.
Aby przekazać 1% podatku dla naszej organizacji, dla Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami, wystarczy w zeznaniu podatkowym wskazać w odpowiedniej rubryce numer KRS oraz wpisać cel szczegółowy TOZ oddział w Szczecinie. Jest to bardzo ważne, dlatego że wszystkie pieniądze, które są przekazywane dla Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami, w pierwszej kolejności są przekazywane do Warszawy i dopiero tam następuje rozliczenie na poszczególne oddziały. Dlatego jeżeli ktoś z podatników chce, aby te pieniądze zostały w Szczecinie, musi dokładnie wskazać, że chodzi o naszą organizację, nasz oddział, czyli oddział Szczecin.
TOS każdego dnia potrzebuje i szuka osób, które chciałyby po stronie swoich sukcesów życiowych zapisać pomoc potrzebującym i bezdomnym zwierzętom. To już wszystko, co przygotowali dziś nasi reporterzy. Na kolejne wydanie serwisu zapraszam o stałej porze. Do widzenia.